Dzień dobry, witam serdecznie Państwa w drugim śniadaniu z Górnikiem. Tym razem będzie to śniadanie podzielone na dwie części. Najpierw porozmawiamy sobie z Grzegorzem Boninem, który wrócił po miesięcznej przerwie do gry, zagrał w meczu z Polonią Bytom. Potem pan prezes Młynarczyk i dyrektor wykonawczy klubu pan Krzysztof Maj opowiedzą nam o udziale Górnika Zabrze w Europejskim Kongresie Gospodarczym w Katowicach, który rozpoczął się w poniedziałek, natomiast w środę Górnik będzie miał swój panel, spotkanie z legendami. Żeby nie przedłużać, może zaczniemy od Grzegorza Bonina, który ma dalszą część treningu dzisiaj, ma spotkanie, zajęcia teoretyczne, więc Grzegorz, poprosiłbym Cię o takie pytanie mam do Ciebie, jak w ogóle Twój powrót, przebiegał Twój powrót, Twój występ w meczu z Polonią Bytom. Jak oceniasz swój występ, powrót po tej długiej przerwie?
No cóż, no doceniany na pewno nie jestem ja, ale myślę, tak jak przed chwilą powiedziałeś, miesiąc przerwy, bodajże dwa treningi. Także na pewno nie było to wykonanie moich jedno najlepszym, to nie ma co się oszukiwać. Też się nie spodziewałem po sobie nic nadzwyczajnego, ale najważniejsze, że mecz wygraliśmy. Myślę, że pierwsza połowa była zagraliśmy niezłą piłkę. Brakowało tej bramki. Od 60. minuty gdzieś wdaliśmy się w grę Polonii, gdzie to im wszystko pasowało. Od 80. musieliśmy się bronić i wtedy Polonia nas bardzo przycisnęła, ale na szczęście wyprowadzona jedna kontra i wygrany mecz i 3 punkty.
Dziękuję. To teraz poproszę o pytania do Grzegorza i myślę, że po tych pytaniach zwolnimy Grzegorza, bo ma obiad, a potem, tak mówiłem, zajęcia teoretyczne, więc bardzo proszę o pytania do Grzegorza.
No.
Grzegorz, jak twoja sprawa z kontraktem stoi? Już wiadomo coś, czy nadal tak jak było?
Z tego, co mi wiadomo, to w czwartek jestem zaproszony na rozmowę.
Dobrze panu wiadomo, panie Grzegorzu.
<laughs> Termin czwartkowy.
Pozwolę sobie dokonać też oceny, bo skoro pan się nie chciał ocenić, dobrze wypadł powrót.
Witamy Telewizję Silesia, zapraszamy.
Widzisz szansę porozumienia?
Szansa jest zawsze, ja już mówię od początku, że szansa jest zawsze, póki kontrakt mam z Górnikiem do 30 czerwca, innego podpisanego nie ma, także szansa jest.
Czy w razie awansu, powiedzmy, do europejskich pucharów, gdyby wam się udało, jest to jakiś plus przy tych rozmowach? Chociaż są w czwartek, więc jeszcze nie będzie wiadomo.
Mhm.
No na pewno, my się przede wszystkim skupiamy na tym ostatnim tygodniu. Utrzymanie mamy pewne. Chcieliśmy sobie to zapewnić, a teraz mierzymy w to, żeby wygrać te trzy ostatnie mecze. No, co z tego wyjdzie, to się okaże już w piątek. A jeśli wygramy, no to ta liga pokazuje, że wszystko się może zdarzyć.
Jakieś inne oferty były ciekawe z innych klubów?
Czy tym się zajmuje mój menadżer, ja za dużo w to nie wnikam. Tydzień czasu został do końca ligi, potem będzie czas na...
Jakieś sygnały do ciebie docierały, że ktoś już konkretnie o coś pytał?
No są jakieś tematy, są, no ale tak jak mówiłem przedtem, kontraktu jeszcze nie mam podpisanego nigdzie, także...
Jest w was gdzieś poczucie, że ten piątkowy mecz ze Śląskiem to jest mecz właśnie o to podium? Jeżeli go przegracie, to patrzycie troszeczkę niżej?
Myślę, że tak może być. Gdybyśmy ten mecz przegrali, to zostaniemy gdzieś tam pewnie w środku tabeli, a przy wygranym lub w tym, gdzie Śląsk by nam nie odskoczył, myślę, że dalej by to było zamieszanie, no bo z tego co wiemy, to każdy z każdym tam gra w tej czołówce, co się każdy ze sobą bije. Także na pewno mecz będzie bardzo ważny i miejmy nadzieję, że u siebie wygramy, bo jesteśmy naprawdę u siebie mocni.
Żeby minąć Śląsk, wystarczy tylko 5-0 wygrać.
No, ja myślę, że 1-0 starczy, także na to nie patrzymy. Wiemy, że układ mamy z tą czołówką, z każdym mamy bilans gorszy, jedynie z mistrzem kraju lepszy, ale to nam nic nie daje.
Takie pytanie z innej beczki troszeczkę, bo z tego co wyczytałem, kibice zaplanowali protest na to spotkanie ze Śląskiem. Prawdopodobnie nie będzie kibiców. Czy dla ciebie ma to jakieś znaczenie, że tego dopingu nie będzie? To może wpłynąć na waszą formę?
To znaczy może nie tyle na formę, ale my po to gramy przecież dla kibiców. No. Jak jest pełny stadion, gramy u siebie, no to ten doping nam pomaga, a przeciwników, mam nadzieję, deprymuje, także zobaczymy, jak to wyjdzie w piątek.
Przepraszam, Michał, może sprostuję. Kibice będą, to nie tak, że powiedziałeś, że nie będą.
No wiem, że będą, ale...
Kibice będą, tylko trwają rozmowy ze stowarzyszeniem. O tym to na pewno ewentualnie powie w późniejszej części dyrektor wykonawczy. Będą kibice, a kwestia ewentualnego dopingu to jeszcze nic nie jest przesądzone.
Dobrze.
W dniu dzisiejszym mamy spotkanie z Stowarzyszeniem Kibiców, także tam te kwestie będą poruszone i wierzymy, że kibice będą wspierać swój zespół.
Z przedstawicielami stowarzyszenia właśnie dzisiaj się spotykamy, więc myślę, że się
Proszę, dalsze pytania do Grzegorza.
Grzesiu, tak oceniając już w perspektywie tej całej rundy wiosennej, bo jesteście już na finiszu, jesteście zaskoczeni, że tak dobrze wypadacie na 3 kolejki przed końcem?
No dobrze powiedziałeś, trzy kolejki przed końcem, bo tak jak zostały nam trzy mecze, chcemy je wygrać, ale przy trzech porażkach to możemy skończyć pewnie i na 15. miejscu. Także 15, nie?
Nie no, 15 już nie raczej.
Nie, dobrze.
15 to spadek.
15 to nie.
Nie.
To spadek.
na 15 nie.
A, sorry, 13, no. Pomyliłem, myślałem, że 17 dobrze.
No, także możemy spaść na to 13, także no. Jest ciekawy, bo każdy o wszystko się jeszcze bije, także poczekamy z oceną do końca sezonu.
A Korona cię dziwi? Postawą tej drużyny?
Znaczy ja myślę, że oni na jesień bardzo dobrze grali, gdy grali ewidentnie na Andrzeja Niedzielana, gdzie te drużyny nie mogły tego połapać. Na wiosnę już było widać, że każdy się nastawił, żeby nie, na te prostopady jego piłki. Też myślę, że nie był też w najwyższej formie. I to od razu kontuzja i także to było już odczuć na całej drużynie i gdzie na wiosnę, na jesień chyba bodajże w pierwszych iluś tam kolejkach wszystkie mecze im wygrywał, bo strzelał tą bramkę i tego też na wiosnę im idzie tak ciężko.
Kontuzje.
Myślisz, że jest tam brany w ogóle pod uwagę w Kielcach spadek z Ekstraklasy? Bo na razie tak to wygląda.
Znaczy ja myślę, że teraz był dla nich ten ważny mecz, który wygrali, bo gdyby mecz przegrali z Arką, no to naprawdę mieli ciepło, ale myślę, że tym meczem już się praktycznie utrzymali.
Mamy jeszcze jakieś pytania do Grzegorza?